Okej, ostatecznie nie zrobiłem recenzji Cyberpunka 2077 rok temu, pół roku temu, kiedy on tam wyszedł. I o dziwo, ta recenzja tego randomowego filmu z Hugh Jackmanem częściowo jakby zapełni tą lukę. Reminiscence, czyli reminiscencja. To film spod scenariusza i w reżyserii pani Lisy Joy, która opowiada nam historię dziejącą się w Miami w niedalekiej przyszłości, gdzie świat jest tak jakby zalany wodą, a my śledzimy losy niejakiego Nicka Bannistera, granego przez Hugh Jackmana, człowieka, który prowadzi taki biznes, gdzie w futurystyczny sposób ludzie przychodzą, żeby przeżyć jeszcze raz swoje wspomnienia. I dobra, muszę to przerwać, takie opisywanie, bo tak fabuła tego filmu, który jest po prostu fatalny, jest na tyle skomplikowana, że ciężko ją tak w dwa zdania zarysować. Nie wiadomo, co jest spoilerem, a co nie, bo ciągle coś się okazuje. Więc powiem po pierwsze, tak jeszcze na starcie, że lekkie spoilery. No nie mówię, że będę zdradzał końcówkę czy coś, ale tak, wiecie, że w ciemno to nie będzie recenzja taka full w ciemno. Ale co ważniejsze, moim zdaniem nie warto. W sensie naprawdę ten film jest przykładem zmarnowanego potencjału do potęgi piątej. Nie wiem, w sensie naprawdę, słuchajcie, aż muszę ochłonąć. Lisa Joy to jest żona Jonathana Nolana, brata Christophera Nolana, którego wszyscy znamy. I też współautorka, tam jako producent i tak dalej, i tak dalej, Westworld. I ten film, ta reminiscencja, to miał być jej taki coś pomiędzy twórczością Nolana, Finchera, może jakichś klasyków kina romantycznego, ponieważ to jest po prostu kino neo-noir, romans, science fiction, nie wiem, thriller, zagadka, jakkolwiek sobie to oszablonujemy, można to szablonować na wiele sposobów. Natomiast większość tych rzeczy, które wymieniam, to jest dla mnie takie, że to miało tym być. To miało być kino noir, ponieważ widzimy, że właśnie Hugh Jackman jest takim klasycznym detektywem, jak ten stary dobry Humphrey Bogart, czy tutaj Blade Runner i Harrison Ford przychodzą na myśl i mamy ten świat postapokaliptyczny lekko i chodzi o dziewczynę, o femme fatale, która znika i on szuka jej, wiecie, szuka swojej miłości i wspomnienia wchodzą w grę i takie jakieś nolanowe, incepcyjne koncepty. Miksuje się tutaj milion rzeczy. I dosłownie, kurwa, każda z nich nie działa. To jest naprawdę, no film, no mówię, no zmarnowany potencjał to jest mało. Bo jak dla mnie to jest w 100% film, który powinien był 20 lat temu zrobić Spielberg, bo przypominało mi to cały czas Minority Report, czyli raport mniejszości z Cruise'em. Ten film mniej więcej Tak jakby chciałby czymś takim być, tylko z większym elementem romansu, mniejszym akcji, powiedzmy. Wiecie, sam plakat w jakichś takich kolorach i ten, tutaj od razu pomyślałem sobie, że to jest jakieś połączenie Blade Runnera i In the Mood for Love, wiecie, takich klasyków, no, cyberpunku, w sensie ogólnie science fiction postapokaliptycznego, czy romansów. I dobra, po kolei co nie działa. No po pierwsze zdjęcia, reżyseria i montaż. Jako jeden taki wielki muszę omówić, ponieważ może z takich mniejszych rzeczy. Montaż. Tak, żeby tak uchwycić, nie? Mówiłem to wczoraj w recenzji bardzo dobrego swoją drogą filmu, Nocnego Domu, że jak montaż jest zły, to się go zauważa. Jak montaż jest perfekcyjny, to go nie widzimy, nie? Chyba że naprawdę myślicie o tym, bo się tym zajmujecie zawodowo czy coś, ale autentycznie to jest film, przy którym tak pierwsze 15 minut siedziałem na zasadzie: Boże, jak to mnie drażni. Mówię, dobra, tak zastanów się, co jest nie tak z tym montażem. No nie trzeba się dużo zastanawiać, ale w tym momencie było ujęcie, że tam, nie wiem, oni wchodzą do mieszkania i są ze 2 czy 3 cięcia na zasadzie, że kompletnie ich nie potrzebowaliśmy, że cięcia, które pokazują dokładnie to samo. I nie mówimy tutaj o jakimś kurna Breathless Godarda, że tutaj łamiemy konwenanse kina i zapoczątkowujemy francuską nową falę. Nie. Po prostu mamy jakiś z dupy montaż, ponieważ reżyserka, bo wątpię, żeby to, nie wiem, wzięli jakiegoś kiepskiego montażystę. To jest na pewno wizja tej reżyserki, która na takim samym poziomie to reżyseruje i to wszystko wygląda po prostu źle. Bo przechodząc od irytującego montażu, gdzie non-stop są jakieś cięcia i jakiś absolutny brak rytmu w każdej scenie. Jest za szybko, za wolno, jakby po prostu ten film ble, po prostu ble. Zdjęcia. I tutaj wchodzimy w to, że to jest niby neo-noir postapokaliptyczny świat. Ja wiem, że on nie miał być jak cyberpunk, ale mamy jakieś takie miejsce, co się dzieje w Miami. Miasto jest zalane wodą, tak na zasadzie, że wystają wieżowce i z jednej strony tworzymy jakiś taki świat przyszłości zalanej i w ogóle, a z drugiej nie ma to kompletnie żadnego wpływu na fabułę. Żadnego. Poza tym, że tam jakaś jedna scena jest, że musi zanurkować w wodzie, ale to <laughs> wiecie, to jakby samo to postapokaliptyczne wszystko, to w ogóle nie ma nic kurwa wspólnego z tym filmem. To jest tak wrzucone po prostu na zasadzie po prostu ten film, jak go oglądałem, to jest kolejna wiwisekcja. To jest po prostu autopsja na żywym organizmie na zasadzie... To jest jak oglądanie Tomiego Wiseau, nie? Który jakiś głupi tekst powiedział w trakcie kręcenia, czy tam napisał w swoim debilnym scenariuszu i my oglądając myślimy, aha, czyli on tu miał na myśli, że to nie wiem, miało być śmieszne. A tutaj musimy myśleć, aha, czyli ona miała na myśli, że to jest jakiś wielki, przyszłościowy świat z apokalipsą i takie nie. Po pierwsze, jak na to, że jest to post-apo, science fiction, no bo ewidentnie, i kino noir, nie ma tutaj, zdjęcia są fatalne. Nie ma tutaj nic, co tworzy te światy, co tworzy świat Blade Runnera, co tworzy świat jakiego, czy w ogóle jakiegokolwiek kina noir oldschoolowego, nie? Gra kontrastem, światłem, cieniem. Nie, tutaj mamy kurwa historię pokazaną na zasadzie zwykłe dzienne oświetlenie, jak wem jak miłość i se gadajcie, i montaż. Tak jakby po prostu Jakby duszę Lisę Joy. <laughs> Śmieję się oczywiście, no nie, nikogo nie duszę, ale no nie wyszło jej po prostu, bardziej jej chyba współczuję, nie? Nie ma tutaj nic z magii Blade Runnera, czy jakichkolwiek tam, prawda, post-apo, kolory, neony, kontrasty, światło, cień, ciekawe zdjęcia, lokacje, scenografię, albo tak jak Minority Report, które Kubrick, Spielberg robił z... No tam chyba operatorem był Janusz Kamiński, jeśli się nie mylę, sprawdzę jeszcze, ale chyba tak. I kto by nie był. <laughs> Mamy te klasyczne Spielbergowe ujęcia, tak, i właśnie wydaje mi się, że to Kamiński tak samo jak Szeregowiec Ryan, bo wtedy też o tym mówiłem i wtedy tak czytałem dużo na temat ich technik. Te takie jakby lekko prześwietlone, wysoki klucz w tle, takie światło wpadające, oczywiście specyficzne tonacje kolorów, że ten świat Minority Report, jak spojrzycie jakieś randomowe kadry, jakieś tam teraz wam powiedzmy puszczę momenty z jakiegoś tam zwiastuna, to specyficznie i dziwnie, futurystycznie, inaczej, charakterystycznie wygląda już tak w każdej scenie. Tutaj M jak miłość, kurwa, udające. To jest jak taki, jak się ogląda właśnie Tommy Wiseau, wszystkie filmy klasy B, wiecie, najlepsze z najgorszych. I nie mieli hajsu na scenografię, jakieś miejsce akcji, żeby tam, nie wiem, jakaś rozpierducha była, jakaś wielka fabryka, więc położą 15 kartonów i ktoś kogoś da w mordę i wpada w te kartony, nie? Gdzie w innym filmie to byłaby jakaś, no wiecie, byłoby jakieś miejsce akcji, tak? Prawdziwe, a nie jak <laughs> pięć kartonów. No to tutaj ten film właśnie tak wygląda, tylko tak, no wiadomo, w skali, że mimo wszystko jest on wysokobudżetowy, nie? Że mieli hajs, ale zrobili po prostu to słabo, także mówię, no świat wykreowany udaje jakieś futurystyczne coś i udaje przez duże U, naprawdę. Ani jako zdjęcia, ani ta reżyseria z tym montażem. Uch. Historia. Pełna klisz. Nie wciągająca w żadnym stopniu. Romans głównej dwójki, bo ten film jest jakimś tam romansem, jest jakiś taki... Oglądamy Hugh Jackmana, który trochę jak DiCaprio w Incepcji wchodzi w te wspomnienia. Ona go wybudza, ta jego Thandie Newton grająca jego taką prawą rękę i na zasadzie znowu to oglądasz, znowu się męczysz, zapomnij o tym. On taki, wiecie, nostalgicznie, jak ten w Incepcji na zasadzie, że zakochany, że wspomnienia, że tu i w ogóle i ten... I nie działa to. <laughs> Znaczy, sceny na ekranie między Hugh Jackmanem, a nie, chyba nie powiedziałem, ale Rebeką Ferguson, którą też ubóstwiam i świetnie w tym filmie wygląda i ona jest magnetyczna i w ogóle i tak dalej. Między nimi sceny jakby jak tam się całują, czy widzą, czy patrzą, czy przytulają, czy tam uprawiają seks, czy coś. Między nimi sceny to jest trochę takie dwójka ładnych ludzi, więc rozumiem, że tam mają ochotę na ten tego, jakby widzę to, nie? Kompletnie zero emocji, chemii, czegokolwiek więcej. Mimo że Hugh Jackman moim zdaniem jest nie najgorszy, to znaczy, może raczej, on się stara i jest dobrym aktorem. Wszystko naokoło niego po prostu nie działa od kwestii w ogóle scenariusz, bo Lisa Joy jest nie tylko reżyserką, jest też scenarzystką. Jest w tym filmie mnóstwo absolutnie fatalnej ekspozycji, że po prostu, kurczę, teraz nie pamiętam, bo to na początku filmu było, ale są takie momenty typu Po pierwsze mamy cały czas narrację, jak w oryginalnej wersji Blade Runnera, gdzie Harrison Ford czytał ten nudny dialog, że idę po mieście i myślę sobie coś tam. To jest to samo i to nie działa. W sensie to takie właśnie miało być kino noir, takie jakaś narracja głównego bohatera, który jest taki męczony przez to, że nie może znaleźć tej ukochanej, ona zniknęła, wspomnienia tylko zostały, nie? I te dialogi są, taka narracja strasznie nudna i taka nie wiadomo po co. Tak samo jak w oryginalnej wersji Blade Runnera, która na szczęście zniknęła już, w sensie jak kinowa, już potem usunięto ten debilne, te narracje monologi. No ale pomijając to, mamy fatalną ekspozycję, jak on w pewnym momencie tam z tą swoją Sandy Newton gada i mówię, na początku filmu to było, więc nie pamiętam, ale taki nagle, po takich jakichś, powiedzmy, że musimy się trochę domyślać, tak poznajemy ten świat futurystyczny, nagle oni mają rozmowę typu: no, zniknęła pół roku, ale ja ją bardzo wciąż kocham. Jak to? No, wiem, że ją bardzo kochasz, ale musisz się pogodzić. Takie po prostu scenariuszowe.
Jesus Christ, you're in here again?
No, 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 put me back. Put me back.
For months now, you've been hitting this tank, reliving every damn memory you had with her.
And the Oscar goes to.
Żygam takim mówieniem do kamery takich rzeczy, których wiadomo, żeby nie powiedział i wiadomo, że oni to wiedzą, ale muszą powiedzieć, żebyśmy my wiedzieli. Takie Mnóstwo, mnóstwo klisz tego typu kina, nawet takie kluczowe wspomnienie z tą dziewczyną jest na dachu budynku. I tak mówię, Boże, czy ja to gdzieś nie widziałem? I tak myślę, myślę, Oblivion. W Oblivionie było mniej więcej takie samo ujęcie na dachu budynku, które jest takim kluczowym wspomnieniem szczęścia. Po prostu. I dodatkowo, dlaczego mówię w ogóle zmarnowany potencjał? No bo historia w jakimś futurystycznym świecie, jakby go dobrze wykreować, Blade Runnerowo, kino noir, nie wiem, Oblivionowo, ten właśnie raport mniejszości style, coś jakby wiecie, jakby to zrobić dobrze. Ej, czemu nie? Lubię science fiction dobrze wykreowane, wysokobudżetowe. Jakby z tej historii zrobić coś takiego incepcyjno-romansowego, wiecie, takie na zasadzie ej, ej, czemu nie? Kino noir, śledztwo z przyszłościową technologią i gdzie tu wchodzi cyberpunk? Też notabene ogromnie zmarnowany potencjał i trochę oszustwo. W sensie gra cyberpunk. Braindance z cyberpunka jest tutaj tym głównym motywem. Oni tu wchodzą do takiego, na zasadzie do wody, coś se wstrzykują, zakładają coś na głowę i przeżywają swoje wspomnienia. No to jest zupełnie jak z cyberpunka z gry ten Braindance, który tam notabene był, jak dla mnie, absolutnie zmarnowaną rzeczą, gdzie na początku pomyślałem, jakie to ciekawe. Będzie można tam jakieś wspomnienia zobaczyć, żeby coś wywnioskować samemu. Nie, nie, gra wam wszystko pokazuje, w tym momencie musisz spojrzeć tam, takie, o Jezus, po prostu oskryptowane wszystko. Po prostu Cyberpunk 2077. Świetnie się bawiłem, ale jednocześnie świetnie się bawiąc, po prostu przewracałem oczami co sekundę z tego, jak bardzo ta gra jest niedopracowana i marnuje potencjał i właśnie genialny świat i tak dalej, i tak dalej.
To samo tutaj. Te wspomnienia, co prawda, wizualnie wyglądały spoko, są jakimś tam fajnym elementem science fiction, to jest taka chyba najlepsza część tego filmu. Ale <laughs> no, mimo wszystko w tej debilnej fabule są one po prostu, ten cały koncept jest zmarnowany, no. <laughs> W sensie, no i ci aktorzy i jakby, no, słuchajcie, no naprawdę, ten film po prostu. Znaczy ja idąc na niego, ja widziałem oceny na Rotten Tomatoes, że nie są za wysokie i jakby, że pewnie nie wyszło. Ale łudziłem się, że chociaż, nie wiem, będzie, nie wiem, no słaba, słaba historia, ale za to świetnie coś wizualnie. Nie, no wiecie, że tak będę mógł się czegoś złapać pozytywnie. Dosłownie nie ma czego, no. Jest tyle klisz, czarne charaktery tego filmu, no w zasadzie jakiś tam handlarz narkotyków, tam coś, no, takie po prostu do klisza na kliszy, nudy na... Jakby żadna relacja międzyludzka to dla mnie nie działała. Ja już po pół godziny po prostu nie chciałem tego dalej oglądać. To jest takie 30 minut filmu i autentycznie nie chcę, nawet nie chcę wiedzieć, co się dalej wydarzy. Gówno mnie to obchodzi, nie kibicuję tym bohaterom, oni gadają jak robociki, bo scenarzysta był fatalny. Świat wygląda jak udawanie po prostu <laughs> dobrej kreacji świata, naprawdę no. Nie będę wchodził już w spoilery, ale tylko powiem, że coś, co się okazuje z tą naszą główną bohaterką, <sighs> dla tych, co oglądali, po prostu mówię też jaka klisza, dlaczego zniknęła i co tam się w ogóle zadziało, nie? Mówię tak, Boże, w tej sekundzie nie przychodzi mi do głowy, gdzie to dokładnie widziałem, <laughs> ale to widziałem. <laughs> Jakby naprawdę Lisa Joy po prostu jakby, ja nie wiem, jakby to była jakaś paraolimpiada, no w sensie takie na zasadzie wystartowała, zrobiłam moją wersję filmu science fiction wysokobudżetowego, tylko nie mam rąk, nóg, oczu i uszu. Na zasadzie, no takie jak na to, to nieźle, no. <laughs> Nie, no jakby nie to, że chcę kogoś tam obrażać z paraolimpiady czy coś, ale wiecie, tak w stylu, w jakiej kategorii ten film startuje, skoro wszystko, co próbował, no to po prostu poległ, no. I jakby to była jakaś wersja para, no to by była usprawiedliwiona, no wiecie. Może płynę 10 sekund wolniej, ale nie mam nóg, nie? Takie na zasadzie, a okej, wybaczamy, gratulujemy i jakby good for you, nie? Ale naprawdę Lisa Joy po prostu tak przestrzeliła. Dobra, kończę mój rant. <laughs> Reminiscencja po angielsku, reminiscence? Jak to jest? Boże, reminiscence. A, nieważne, dobra. Dostanie ode mnie 3 na 10 i dosłownie no zmarnowany potencjał. Ja podejrzewam nawet, że jakby potęga tego potencjału jest taka, że wielu osobom z publiczności, bo jeszcze nie widziałem ocen od publiczności, tak poza krytykami, podejrzewam, że będzie się podobało dużo bardziej niż krytykom, bo sama moc tego właśnie, że o, jakiś science fiction, o, Hugh Jackman, no to, tamto, sram, to przyszłość, wiecie, nie? Samo to jest na tyle ciekawe, że wasz umysł pewnie <laughs> w trakcie filmu będzie w stanie sobie jakby zapełnić te luki głupot i coś ciekawego stworzyć. To właśnie jest ten zmarnowany potencjał, nie? Że widać, że to mogło być kolejnym jakimś wielkim hitem, klasykiem, jakby to zrobił jakiś tam Spielberg, Villeneuve, kurde, nawet Nolan i tak dalej, nie?
Ale nie będzie i nie jest, niestety. No szkoda. Mi jest bardzo przykro, bo lubię tych wszystkich aktorów, lubię te wszystkie koncepty science fiction, jakby jestem, ja byłbym na tak, jakbym tak jak usłyszał o tym, że za 2 lata to wyjdzie i będzie mniej więcej o tym, tak ej, wchodzę w to w 100%, no ale niestety nie pykło. Czekam na wasze opinie. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.